Microsoft Combat Flight Simulator 3 Battle for Europe to niezwykle precyzyjny symulator lotniczy osadzony w realiach II wojny światowej. Symulatory lotnicze Microsoftu to prawdziwa legenda. O ich poziomie najlepiej świadczy fakt, że wykorzystuje się je w wielu maszynach służących do szkolenia pilotów. Zaś plotka głosi, że terroryści z Al-Kaidy w czasie przygotowywania się do zamachów na WTC trenowali na zwykłych pecetach z jednym z Microsoft Flight Simulatorów. Na szczęście Microsoft Combat Flight Simulator 3 z racji tego, że jego akcja rozgrywa się pomiędzy 43 a 45 rokiem ubiegłego stulecia, do niecnych celów posłużyć nie może. Został jednak stworzony z taką samą dbałością o szczegóły jak pozostałe tytuły serii. W grze dane nam jest zasiąść za sterami aż 18 maszyn bojowych RAF-u, Luftwaffe oraz US Air Force. I to zarówno myśliwców, samolotów zwiadowczych, jak i potężnych bombowców. Wszystkie maszyny zostały oddane z niesamowitą dbałością o szczegóły, a dzięki doskonałemu odwzorowywaniu praw fizyki samoloty latają dokładnie tak, jak ich realne odpowiedniki. Co z jednej strony stawia przed nami pewne wymogi w kwestii umiejętności pilotażu, z drugiej zaś daje niesamowitą frajdę uczucia, jakbyśmy siedzieli w kokpicie prawdziwej maszyny. Zwłaszcza że z taką samą dokładnością przeniesiono do wirtualnego świata również elementy terenu. Domy, mosty, drzewa, drogi, wszystko to wygląda tak dobrze, że w czasie wykonywania misji ma się często ochotę wyjrzeć za okno i po prostu sobie pooglądać. Na szczęście niekiedy jest na to czas, zwłaszcza w czasie misji zwiadowczych, gdzie z definicji nie powinniśmy wdawać się w walkę. W czasie przechwytywania obcych maszyn lub zrzucania bomb jesteśmy bowiem bardzo pochłonięci wykonywaniem zadania. Ciekawostką w stosunku do poprzednich Combat Flight Simulatorów jest wątek RPG. Nasz pilot w miarę postępów w grze rozwija się. Zwiększa się jego wytrzymałość i prestiż. Pierwszy parametr wpływa na zdolność do znoszenia przeciążeń w czasie wykonywania trudnych manewrów. Drugi sprawia, że dostajemy do dyspozycji ciekawsze maszyny i lepsze części do nich. Bardzo fajny patent. Microsoft Combat Flight Simulator 3 Battle for Europe to niezwykle realistyczny symulator lotniczy, doskonały dla osób z zacięciem i pewnym doświadczeniem w tego typu grach. Pamiętajcie jednak, że jak każdy symulator, również ten wymaga skupienia i poświęcenia pewnego czasu na naukę pilotażu.